Tak wiele świeżości w tak pysznej cenie kryje w sobie tylko Garden.
Garden to Garden.
Garden. Pyszny sok w przepysznej cenie.
Well, come on and let me know. Should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go, there will be trouble.
Lech wzywa.
Myślałam, że pasta, której używałam, jest bardzo dobra. Gwarantowała kompletną ochronę. Dentysta powiedział, że żadna pasta nie daje kompletnej ochrony, jeżeli nie działa przez cały dzień. Poradził mi, żebym używała tego, czego on sam używa. Colgate Total. Teraz wiem, że moje zęby są pod pełną ochroną. To przez cały dzień. Żadna pasta nie chroni zębów lepiej.
Colgate Total pomaga zwalczyć wszystkie 12 problemów jamy ustnej i zapewnia pełną ochronę zębów i dziąseł aż do 12 godzin. Colgate Total. Wybór dentystów.
A teraz także i mój.
Przy bardzo suchej skórze zimno szczypie, podrażnia, piecze. Garnier Komfort suchej skóry. Naturalne rozwiązanie, aby przywrócić komfort podrażnionej skórze. To nowość. Pierwszy krem odżywczo łagodzący z wyciągiem z miodu akacjowego. Skóra jest natychmiast ukojona. Krem otacza ją puchową kołderką i skóra odzyskuje pełny komfort. Jest chroniona przez 24 godziny. Nowy Garnier Komfort suchej skóry. Pierwsza puchowa kołderka w kremie.
Garnier.
Nieznany sprawca uszkodził mi tył samochodu. Zgłosiłem szkodę do Warszawy. W ciągu tygodnia od dnia zgłoszenia dostałem pieniądze na to, żebym mógł spokojnie wyremontować samochód. Profesjonalnie załatwiona sprawa.
Link 4 Direct znaczy oszczędnie. 2, 2 i 7 czwórek. Dzwoń teraz.
Ślimak, ślimak, pokaż nogi. Tam ci na pierogi.
Twaróg śmietankowy Campiny z polskiego mleka najwyższej jakości. Idealny do przygotowania Twoich ulubionych dań. Od Campiny naturalnie.
Jak ci to opisać? To taki ból w okolicy nosa nasila się przy pochylaniu. Próbowałam różnych sposobów, ale nie zawsze pomagają.
Bo to nie musi być ból głowy. To mogą być objawy bólu zatok.
Ibuprom zatoki.
Zwalcza przyczynę bólu. Zatkane zatoki.
Ibuprom Zatoki to lek przeciwbólowy ze składnikiem, który udrażnia nos i zatoki. Zwalcza bóle zatok powodowane często przeziębieniem czy grypą. Ibuprom Zatoki. Silniejszy lek od bólu zatok.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
National Geographic prezentuje Wilno od Ostrej Bramy przez socrealizm do Nowej Europy. Kłopoty Białego Misia. Wilkabamba, ostatnia twierdza Inków. Wyspy Feniks, podwodny raj. National Geographic już w kioskach.
W dni takie jak ten jesteśmy szczególnie narażeni na spadek naturalnej odporności. Dlatego trzeba ją wzmacniać. Przyłącz się do nas już dziś i podejmij wyzwanie Actimela. Codziennie pij Actimel przez 2 tygodnie, a jesteśmy przekonani, że poczujesz różnicę. Jeśli nie, to zwrócimy Ci wydane pieniądze.
Może wy nie widzicie różnicy, ale ja ją czuję.
Actimel naturalnie wzmacnia odporność. Przyłącz się do nas już dziś i podejmij wyzwanie.
Poniedziałek. Tłusta. Wtorek. Podrażniona. Środa. Któż to wie? Twoja skóra wymyka ci się spod kontroli. Gdyby to był facet, rzuciłabyś go. Clearasil Total Control. To delikatna linia kosmetyków, która zaspokoi 5 najważniejszych potrzeb twojej skóry. Byś miała nad nią kontrolę każdego dnia. Kontrola? To lubię. Nowy Clearasil Total Control. Total Control dla pięknej, zdrowej skóry.
Snickers zaspokaja twój głód i daje ci energię na więcej. Snickers, wyzwól swoją energię.
Przy grypie trzeba działać szybko, tak jak Tabcin firmy Bayer. Płynny, skoncentrowany zestaw składników w kapsułkach. Tabcin szybko rozprawia się z typowymi objawami grypy. Tabcin. Dla grypy to koniec.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zapraszamy do Superkina.
Nie jest dobrze.
Bezwzględny Shao Kahn zdobył już władzę nad prawie całym wszechświatem. Teraz chce podbić Ziemię.
Trzeba zatrzymać Kahna, bo wasz świat zginie.
Mała grupka obrońców staje do nierównej walki z tyranem.
To dopiero zabawa.
Nieśmiertelny Bóg Raiden i jego wojownicy muszą się zmierzyć z potworami. Mortal Kombat. Unicestwienie. W piątek o 20:40 w TVN.
Porucznik Bullitt.
Klasyka kina akcji.
Mam świadka, który potrzebuje ochrony. Ochrony przed kim? Przed organizacją.
Jest tu wszystko. Afera polityczna, morderstwo, gangsterzy i pościgi. Steve McQueen w roli detektywa, któremu ciągle ktoś rzuca kłody pod nogi. Bullitt. W piątek o 22:35 w TVN.
Co dzieje się z polską gospodarką? W jakim kierunku zmierza? Analizy i prognozy. Ekonomia dla każdego. Fakty, ludzie, pieniądze. W poniedziałek o 23:30 w TVN.
Program Fakty, Ludzie, Pieniądze. Sponsoruje Netia. Lepsza perspektywa.
Rusza nowy program TVN. Jeśli szukasz swojej drugiej połówki, to właśnie teraz masz szansę poznać kogoś atrakcyjnego i przeżyć niesamowitą przygodę. Wystarczy, że masz od 18 do 25 lat i chcesz, żeby ktoś zawrócił ci w głowie. Wyślij SMS pod numer 7224 o treści randka. Nie zamykaj drzwi przed uczuciem. Idź za głosem serca.